Nie wpierdolę się na scenę i nie zacznę od kutasa i nie zacznę od podcastu. Całe życie w syfie, brudach i krainie koksu. Pracuję nad sobą, okej, co jest kurwa z wami ludzie, co na ławce robią joba. Pracuję nad sobą, okej, o. Mówili, że Alan frajer i że słabo skończę. Dziś flota scena i mefedron. Ej, ej, co jest kurwa wami ludzie? Co wy kopiecie? Zajmijcie się marzeniami, ciężką pracą. Okej, okej, yo, yo, yo. Zawsze brzydziłem się flotą i brzydzę się bananami. Z kurwami z Roxy, pomogę obciąć, o. Kurwy z Roxy mi pomagają obciąć oksy, <laughs> okej. Mówili, że Alan frajer i mówili, że słabo skończę. Podniecone kurwy, chciałem się bić na ośkę, okej, okej. Pierdolę wasze podboje, co jest kurwa z wami? Co kurwa w klubie kręcą pornole? Kurwy z Roxy, co dupą kręcić? Co kurwa zrobicie kurwy? Całe życie wyjebane na górkach, okej, okej, okej. Kurwy z Roxy zrobią wszystko dla pieniędzy. Kurwy z Roxy zatańczą za dwusetki. Okej, okej, okej. Jak ci jaja nie urosły, to pizdą nic nie pomożesz. Całe życie przyjebane, pracuję nad sobą, okej, okej. Mówili, że Alan frajer, że ja słabo skończę. Kurwy gapią się na flotę, szpan i scenę. Ej, całe życie przyjebane. Okej, okej.